Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy niedzielę 26 września. Pogoda jest bardzo ładna, słonecznie, cieplutko. No i korzystając z tego, wybraliśmy się na taki popołudniowy rekonesans z mężem.
No hej, ja witam.
<laughs> Mąż tutaj dzisiaj robi za kierowcę, ja w roli pasażera. No i zobaczymy, czy uda nam się coś w ogóle znaleźć, coś nazbierać. Wybieramy się na prawdziwki. No ale pogoda jest taka, że nie pada tutaj u nas w ogóle w ostatnim czasie. W lesie jest bardzo sucho. Grzyby, które się pojawiły, były dosłownie kilka dni. Nie ma w ogóle młodzieży. Gdzieś, nie gdzieś tylko pojawi się jakiś tam młody grzyb. A wszystko jest stare, no także <laughs> jedziemy praktycznie bardziej na zwiat niż na grzyby, no ale zobaczymy. Nadzieje i chęci są. Także będziemy widzieć, co nam się uda.
Nadzieja umiera zawsze ostatnia.
No właśnie, także my z tą nadzieją jedziemy, w nas jeszcze ta nadzieja nie umarła. No i jest pierwszy prawdziwek znaleziony przez męża. Dzisiaj oczywiście było bez zakładu. Bardzo ładny, zdrowiutki. A tu obok jest drugi, młodszy okaz. Śliczny. Jest kolejny prawdziwek dnia dzisiejszego, tym razem znajdziony przeze mnie. Nóżka twarda, ładny, zdrowiutki. Troszeczkę pogryziony, ale to szczegół, ważne, że jest zdrowy. I pod buczkiem widzę kolejnego. Ten jest malutki, najmniejszy z dotychczas znajdzionych. Śliczny. Coś już te prawdziwki tutaj podjada, no ale mimo wszystko są przepiękne. Tym razem jest kozaczek, ale też zdrowy, więc go bierzemy. Tutaj są muchomory czerwone, grzyby niejadalne, trujące. Kiedyś w przeszłości były one stosowane do zwalczania much. Mieszało się takiego muchomora z cukrem, z odrobiną mleka. Wytwarzało się coś w rodzaju papki, rozkładało się i muchy zdychały od tego, aczkolwiek też powiem Wam, że było to bardzo mylne pojęcie i myślenie, bo mucha taka nie zdychała, nie zatruła się ona.
A ulegała wpadnięciu w taki letarg. Letarg ten trwał około 3 dni, po czym mucha odżywała i żyła dalej. No ale jednak ludzie, widząc muchę padniętą, zmiatali ją, wyrzucali, czy co tam robili. No i dlatego przez dłuższy czas była taka teza utrzymywana, że muchy zatruwają się od muchomorów, co jednak właśnie świadczy, że muchomor na muchy działał. Był też wykorzystywany przez ludy indiańskie do wytwarzania wizji halucynogennych. Indianie muchomory zbierali, spożywali w odpowiednich ilościach, właśnie po to, żeby wywołać wizje, jakieś tam wizje halucynogenne potrzebne do wpadnięcia w trans, wpadali w trans i zresztą można to zaobserwować na filmach o Indianach, jak to się odbywało. No nie jest tam pokazane, że jedli muchomory, no ale właśnie wprowadzali się w trans między innymi za pośrednictwem właśnie muchomorów. Także taka ciekawostka odnośnie tychże pięknych czerwonych muchomorków. Oprócz muchomorów i innych gatunków grzybów moją uwagę przykuły również lakówki ametystowe. Są to takie malutkie fioletowe grzybki, bardzo charakterystyczne dla lasów mieszanych, liściastych właśnie. Są one jadalne, aczkolwiek podobno mało smaczne, mało aromatyczne i rzadko zbierane przez grzybiarzy z tego względu, że są malutkie, no i mało smaczne. Ale powiem Wam, że wyglądają tutaj na tle barw jesieni, na tle tych brązowych, żółtych i zielonych listków, na tle mchu. Wyglądają po prostu cudownie. Słońce przedziera się tutaj przez konary drzew. Bawi się tutaj kolorami. No i wygląda to po prostu fantastycznie. Dlatego <laughs> przykuły one moją tutaj uwagę. I są kolejne.
Wyskoczył.
Tym razem trofeum męża. Jeden jest mniejszy, a tutaj jest większy.
Taki trochę Pojedzony, ale jest.
Ale jest, dokładnie. I tutaj mąż znalazł dwa ładne kozaczki. No i w koszyczku przybywa. U mnie jest tyle. Tym razem podgrzybek.
I tutaj za zwalonym drzewem uschniętym przepiękny prawdziweczek. I to chrupanie tych korzonków przy wykręcaniu bezcenne. Piękny. I kolejny znaleziony przez męża. Ale ładny.
Trochę objedzony, ale Ale będzie.
Ale będzie. Obeszłeś tutaj dokładnie, czy idziesz jeszcze tam dalej?
Tam dalej jeszcze.
No dobra, to ty idź tutaj, ja idę tam do przodu. I kolejny prawdziwek. Zdrowiutki. Tu kolejny, ale ten to już jest całkowity weteran. Stroczony przez robaki. I pod konarem jest kolejny prawdziwek. Zdrowiutki. Pod gałązkami paproci są kolejne dwa podgrzybki. Młode. Jeden. I drugi. I kolejne dwa ładne, młode podgrzybeczki. Ten jest maluszek, całkowity. Ten troszkę większy. Weszłam tutaj do takiego lasu świerkowego o niskim mchu i powiem Wam, że trafia się tutaj dosyć sporo właśnie takich malutkich podgrzybków. O, tam jest, widzę kolejny. A jaki ładny. No wychodź tutaj. Śliczny. Brązowiutki. Trafia się ich tutaj dosyć sporo. A tutaj jest olszówka, pospolicie olszówka, a właściwie fachowo to jest krowiak podwinięty. Są to grzyby generalnie uznawane za niejadalne, aczkolwiek myśmy je zbierali kiedyś i żeśmy je przerabiali. Właściwie to moi dziadkowie to przerabiali, ale ja jeszcze pamiętam, jak dziadek je zbierał. Babcia je kisiła, robiła do słoików. No i powiem Wam, że... O, łepek mi się urwał. I powiem Wam, że były one bardzo smaczne i myśmy je długo jedli. No jednak później, jak już dowiedziałam się, że one są uznawane jako niejadalne, to przestaliśmy ich jeść. Tutaj zobaczcie, jaka jest piękność.
Jaki śliczny grzyb. Ten już jest większy, ale zdrowiutki, piękny, twardy. I tutaj jest kolejny. Nawet dwa. Śliczne. O, urwał mi się nawet korzonek. Niektóre ciężko jest tutaj wykręcić, ale piękne są. O, tam dalej widzę następne. Trafiło mi się dosyć sporo podgrzybków, a teraz tutaj między paprociami w trawie jest kolejny piękny prawdziwek. Śliczny. I w koszyku już mam tyle. A po prawdziwku teraz tutaj w jagodzinkach trafił mi się mały siedzuń. I kolejny mały siedzuń mi się trafił. A tutaj obok na krzaczku jeszcze została jedna jagódka. I kolejny piękny maluszek. I dla urozmaicenia w koszyku trafiła się jeszcze bardzo ładna kureczka. Jesień rozpościera swe ramiona szeroko, sypiąc różnorodnością barw, a my dzisiejszy dzień zakończamy koszykami pełnymi grzybów, również różnorodnymi. No i żegnam się z Wami, życząc miłego dnia, wieczoru. Trzymajcie się, do następnego.